Konfederacja, która miała być głosem i politycznym narzędziem antysystemu i prawicy pryncypialnej, ideowej, poszła na bardzo wiele kompromisów. Moim zdaniem zresztą bynajmniej niewymuszonych przez okoliczności, bynajmniej niewymuszonych. To były raczej kompromisy wydumane przez niektórych liderów naszej formacji. No właśnie naszej, czy już nie naszej, jako jeden ze współzałożycieli Konfederacji, tamtej Konfederacji roku dwa tysiące dziewiętnastego, dwudziestego. Przypominam, że umawiałem się na tę Konfederację z panem prezesem Korwinem i z panem prezesem Winnickim, którzy dzisiaj już, dzisiaj już nie zasiadają w Radzie Liderów Konfederacji. Bardzo liczyłem na to, że będzie to projekt, jeśli ewoluujący, to w stronę otwarcia szerszego na, na prawicowe formacje, środowiska, osobistości, liderów. Wydaje się, że w ostatnich zwłaszcza latach nastąpił trend odwrotny, wręcz przeciwny. No i, i w tej sytuacji, szanowni państwo, jestem wywoływany do tablicy. I telewizja, i telewizja, w której goszczę, emisja T V, która nie zmienia swojego profilu właśnie w pogoni za jakimś mirażem centralnego wyważenia, zgniłych kompromisów nie zawiera, czego wyrazem jest to, że ja w tym okienku mogę od czasu do czasu się pojawić. I inne, i inne ośrodki opiniotwórcze na prawicy wywołują mnie niegodnego do tablicy. To jest dla mnie rzecz, to jest dla mnie rzecz, którą traktuję jako wyróżnienie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy, którzy no, czasem nawet ocierając się o szantaż moralny, wyrażają oczekiwanie bezalternatywne mojego startu w wyborach prezydenckich. I ja, szanowni państwo, nie mogę tego przecież ignorować, nie mogę tego nie słuchać. Ale mówimy o tym przecież w momencie, w którym jeszcze urzędowy fakt, fakt, akt prawny nie nastąpił. Kampania wyborcza nie została jeszcze formalnie ogłoszona. Ona została ogłoszona medialnie, ni mniej, ni więcej przez marszałka Sejmu Hołownię. Była konferencja prasowa, ale nie było jeszcze aktu urzędowego. To naprawdę jest wyjątkowy sezon i w polityce krajowej, i międzynarodowej. To jest wyjątkowy sezon. Wiele może się jeszcze zdarzyć i w związku z tym wcale mnie nie zdziwi, jeśli ta prognoza pana redaktora, że jesteśmy w przededniu wyborów, jeśli nawet i to się nie potwierdzi, jeśli nawet okaże się, że te wybory nie są jutro urzędowo rozpisane i, i że ten termin zalicytowany wcześniej przez marszałka Hołownię osiemnastego maja miałby z jakichś przyczyn być niedotrzymany. Nie wiem, nie zwierzają mi się ani Hołownia, ani Tusk, ani, ani ambasady, ani mafie, służby i loże, ale niczego nie wykluczam. Nie wykluczam więc e, jakichś działań pozaprawnych, bezprawnych, e, których przecież nie brakowało w poprzednich sezonach, a to pod pretekstem pandemii, a to wojny, bezprawie, więc niekonstytucyjna cenzura, gwałcenie wolności, praw podstawowych obywateli polskich, no to było normą. To było normą, więc nie zdziwię się, gdyby ta norma utrwaliła się także w tych wyborach. Zostały bezprawnie przesunięte poprzednie, jak zauważał pan profesor Piotrowski, Andrzej Duda został bezprawnie prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, został wyłoniony w toku procedury, która nie spełniała konstytucyjnych i ustawowych kryteriów. Bardzo warto, bardzo zachęcam do tego, żeby sięgnąć do wypowiedzi profesora Mirosława Piotrowskiego na ten temat. Więc po raz trzeci powtórzę, nie zdziwi mnie, jeśli nawet jeszcze jutrzejszego dnia okaże się, że ten kalendarz się jakoś komplikuje. Ale jeśli się nie skomplikuje, jeśli się nie skomplikuje, to tutaj dojeżdżam do jakiejś, może nie kropki nad i, ale jakiegoś na dziś puentującego akapitu Konfederacja Korony Polskiej oraz liczne środowiska i organizacje mnie osobiście życzliwe, a orientujące się politycznie w ostatnim czasie na kurs Konfederacji Korony Polskiej. Jesteśmy przygotowani na każdy wariant. Jesteśmy gotowi do tego, żeby stawić czoła wyzwaniom i sprostać tej sytuacji, jakkolwiek by się ona nie rozwinęła. I wewnątrz Konfederacji, i na polskiej, i na międzynarodowej scenie politycznej. Jesteśmy na to przygotowani. Nic nas nie zdziwi. Mogę z dumą Państwa poinformować, że decyzje polityczne, które, które są do podjęcia już lada chwila, te decyzje są najlepiej jak tylko to możliwe przygotowane, a to znaczy były poddawane różne scenariusze analizom, wielokrotnie weryfikowanym analizom i nic nas nie zaskoczy i nic nas nie zdziwi i każdemu wyzwaniu podołamy. Co do Konfederacji, to jest być może ostatni moment, w którym można jeszcze uratować ją przed nią samą. Tak, nie bójmy się tak to zdiagnozować. Konfederację trzeba uratować także i przed nią samą, ponieważ Konfederacja odeszła od, no tak to ujmę, odeszła od, od zmysłów, od konkretnie zmysłu politycznego, który był, który był trafny, który w dobrą stronę prowadził. Kiedyś my konstytuowali Konfederację. Teraz zaś moi szanowni koledzy pożeglowali, odpłynęli do centrum i, i uwaga, dobrze się tam czują. Oni się w tym centrum odnaleźli i ja poza wszystkim innym nie chciałbym nikomu stawać na drodze do szczęścia, jakkolwiek kto opacznie może swoje szczęście pojmować. Ja nie zostałem, panie redaktorze, na żadnym etapie nie zostałem zaproszony do udziału w kampanii wyborczej, którą owszem prowadzą niektórzy członkowie Konfederacji Wolność i Niepodległość. I nie chciałbym w żadnym wypadku i nie chciałem przez minione miesiące i kwartały narzucać się nikomu, ale nie mogę zlekceważyć mojego, mojego obowiązku działania na prawicy, tej prawicy, która jest, która jest jednoznaczna w swoim przywiązaniu do wolności, suwerenności, bezprzymiotnikowych wartości. Jest przywiązana i do bezpieczeństwa życia ludzkiego i bezpieczeństwa narodowego, ostrości konturu granic. Jest przywiązana do jednoznacznego pojmowania sprawy bezpieczeństwa życia ludzkiego, zdrowia, pomyślności, której być nie może bez dobrego gospodarowania, prosperowania, a więc, a więc mówiąc krótko, cała ta prawica, która nie chce konserwować zastanego układu, która nie chce negocjować swojego kącika rezerwatu dla polskich Indian gdzieś tam w Eurokołchozie i gdzieś tam w tej Republice Okrągłego Stołu, która, która jest na poły dziś landem eurokołchozowym, na poły Republiką Banderowską, Ukropolem, Ukropolinem, Stanem amerykańskim. Nie chcemy, by była Republiką Sowiecką, eurosowiecką. Nie chcemy negocjować zakresu naszej suwerenności, wolności, niepodległości. Nie chcemy wystawiać na ryzyko bezpieczeństwa narodowego i indywidualnego we wszystkich wymiarach. We wszystkich wymiarach i w tym wymiarze geopolitycznym, militarnym i, i w wymiarze właśnie gospodarczym, żywnościowym, energetycznym, wreszcie w wymiarze tożsamościowym. Tego wszystkiego nie jesteśmy skłonni negocjować z kimkolwiek poza narodem polskim. Poza narodem polskim, no ale właśnie narodem polskim, z, z tymi, którzy jeszcze chcą, by naród polski istniał, z tymi, którzy chcą być narodem polskim, a nie, a nie ludnością tubylczą landu eurokołchozowego. No i tych wszystkich nie możemy zostawić bez kandydata, prawda? Nie możemy zostawić bez kandydata w wyborach prezydenckich, bo, bo szanowni państwo, nie ma próżni w przyrodzie. I jeśli nie wystąpi realny kandydat, to ta próżnia chwilowa zostanie natychmiast zagospodarowana przez troli, awatary, przez rozmaite kreacje realizujące model operacji Trust.
I tego ryzyka ja osobiście nie jestem skłonny podejmować, dlatego jestem dziś gotów na każdą okoliczność. A jakie będą te okoliczności, no to jutro nam, jutro nam pokaże, pokaże nam Kancelaria Sejmu, zwołując ewentualną kolejną konferencję prasową, czy, czy własną marszałka, czy też może z przedstawicielami Państwowej Komisji Wyborczej. Zobaczymy, jak tam wystąpią przedstawiciele tych najwyższych organów władzy Rzeczpospolitej. Ja osobiście, ale także moi współpracownicy, działacze, sympatycy bardzo zmobilizowani i wreszcie sympatycy, którzy, którzy czekają na hasło, chociaż do tej pory nie przystąpili do żadnej może akcji politycznej. Jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi. No właśnie, ci, którzy są dookoła nas, którzy może <clears throat> nigdy w ogóle nie głosowali i, i nawet już zdążyli sobie i innym zapowiedzieć, że nawet i w tych wyborach nie, nie zamierzają oddać głosu, do nich wszystkich trzeba się w pewnym momencie zwrócić. Więc rozwiewam też takie obawy. Nikomu tutaj nie trzeba głosów zabierać po to, żeby ich wiele zyskać. Nikomu nie trzeba ujmować, żeby ojczyźnie w tych wyborach przysporzyć. Zresztą to wielokrotnie krzywdzące dla mnie osobiście i dla mojej formacji, deprecjonujące komunikaty przecież tak, tak utrzymywały liczni, liczni komentatorzy albo, albo złej woli, albo, albo niezbyt bystrzy utrzymywali, że, że korona, ja osobiście generalnie niczego w tym rachunku nie zmieniamy i że, i że, i że to nie jest istotna siła polityczna, więc do nich wszystkich zwracam się z uprzejmą prośbą, apelem. Proszę wobec tego porzucić wszelkie niepokoje. Proszę się nie martwić. Jeżeli, jeżeli to jest zero w rachunku, to zerem pozostanie, a jeśli nie, no to brawo my i, i, i niech żyje najjaśniejsza Rzeczpospolita, bo to znaczy, że będzie więcej, a nie mniej, że będzie lepiej, a nie gorzej. Czy dostatecznie ogólnikowo i mętnie wypowiedziałem się, panie redaktorze, żeby ciągle jeszcze pozostawiać jakiś znak zapytania?
Och, myślę, że tych znaków zapytania to dopiero teraz się dużo pojawiło.